Cześć wszystkim, Wilgotny Gupik z tej strony. W tym filmie pogadamy sobie troszeczkę o moich tutaj gupikach z kwarantanny. Przepraszam za ciemne światło, no ale już zbliża się wieczór. No i musi nam posłużyć oświetlenie od żyrandola. No więc tak, co tutaj widzimy? Widzimy moje gupiki w kwarantannie, młodzież wraz ze swoimi dorosłymi rodzicami, dziadkami, babciami, ciociami, wujkami i tak dalej, które sobie tutaj pływają. I co mogę jeszcze powiedzieć? No, zauważyłem takie coś dziwnego u tych gupików. Już w sensie, że już są wyleczone, nie? Już nie widać żadnych tam płetew posklejanych i tak dalej, i tak dalej, nalotu białego i nic takiego. Także kuracja, mam wrażenie, że tutaj przyniosła im ocalenie i uratowanie ich przed śmiercią. Ale tak dziwacznie się zachowują. Słuchajcie, a konkretnie jedna samica. Bo jak ja rzucę troszeczkę jedzenia do wody, no wiadomo, trzeba rybki karmić, nie? No to ona sobie poje, poje, pożeruje górą przy powierzchni, dołem w żwirku sobie pokopie, za żarciem. I później jak już sobie poje, to się położy na dnie i jest fiesta. Wiązanie sadła, leży sobie. Poleży sobie tak godzinkę, dwie, trzy. I później wstanie. Wyśpi się, wyfiestuje i pływa normalnie, jakby nigdy nic rybce się nie działo. Także naprawdę jest to bynajmniej dziwne, to jedno. I to, co zauważyłem jeszcze u nich, to że się ocierają. Ale bez niczego innego, po prostu podlatuje do żwirka, chlas. Do roślinki, chlas. Nawet ryba o rybę się potrafi ocierać. Jakby jakieś tarło miały, nie wiem. I to nie są gody, tylko to jest takie ocieranie. Nie wiem, o co mi chodzi. Ale poza tym nic po tej kuracji nie widać. Podmianka wody była tutaj robiona 2 dni temu, 1 maja. Takie z 1,5 litra, ze względu na to, że to jest nieduży pojemnik. I zalane świeżą. Po kuracji tutaj jeszcze temperatura została dalej 29 po 30 stopni. A dodałem tutaj pokuracyjnie Tropicala Bacto Active. On tam zawiera też szczepy bakterii nitrofiltracyjnych. One tam no, składają ponoć, z tego co wyczytałem, związki organiczne, martwej materii i tak dalej. Także no to tutaj dodałem, żeby ożywić trochę tą wodę. Przyspieszyć ten jakby balans tego wszystkiego. No i czekam, co tutaj dalej będzie się działo. Ale widzimy, młodzież sobie lata, nie ma problemu z nimi. Dorosłym też wydaje mi się nic nie brakuje tutaj po tej kuracji. No. A ich były pojemnik, ten drugi, większy akwarium będzie tak, szkło i urządzenia będą odkażane octem, a żwirek zostanie kilkukrotnie wypłukany i wyparzony kilka razy w gorącej, wrzącej, parującej wodzie.
Kilka razy, nie wiem, 4-5 razy, żeby to wszystko się tam z niego wybiły, te wszystkie bakterie pod wpływem wysokiej temperatury. No i to będzie... Jeszcze nie wiem, co z roślinami zrobić, tymi tamtymi. Moje kryptokoryny wysokopienne, niskopienne, takie piękne trawka. Nie wiem, co z tym zrobić. Bo jak... Boję się, że rośliny wyparzania w gorącej wodzie nie przetrzymają, a i octu też odkażania octem nie przetrzymają, więc nad roślinami muszę troszeczkę jeszcze pokminić, co zrobię. Jak macie jakieś rady, to piszcie. Coś sensownego bardzo bym poprosił, jak ktoś wie, jak odkazić rośliny, czy sam odkaża i to mu się sprawdza, to bardzo proszę o porady. No i tak to tutaj będzie wyglądało. Tutaj dalsze roboty nad ponownym gupikarium do życia. A te wyglądają tak, jak widać na załączonym obrazku oraz tak się zachowuje ta jedna samica, jak opisałem. No. Plus ocieranie jeszcze, ale bez niczego. Żadnych innych tutaj oznak. Nawet się płetwy im nie sklejają, ładne mają rozwinięte, także jest spoko. Nawet bym powiedział, że się z nimi robi, tymi gupikami. No. Jutro będzie o czymś innym tam film. Nie wiem, może papugi i ptasznika chycę, bo chcieliście na film, więc no zobaczymy. Więc do usłyszenia w kolejnym filmie i cześć.